Siemano, witajcie, z tej No.
Witamy, ja jestem Agata, a tutaj macie właściciela kanału.
No właśnie, ja Piotrek Żurowski. Dzisiaj będziemy nagrywać, będziemy to udokumentować.
Że w tym domu są paranormalne rzeczy.
Udokumentujemy. Jest.
Ludzie, to nie jest żaden fake, to jest naprawdę, tutaj się dzieją naprawdę rzeczy, które tutaj się nie powinny dziać.
To jest straszne. To jest naprawdę na żywo i zobaczymy.
A więc zacznijmy od tego pokoju.
Ej,
Ej, what the fuck, co to jest?
co tu jest? Co to jest? O, jak uderzyłaś mnie.
Ale to trochę wyglądało jak człowiek, więc to mógł być nasz brat, Gabryś.
Wow. Ale nie wiem.
Ale, no może on zrobił sobie z nas pranki, ale...
Ale on jest wariat.
No, ale to naprawdę tutaj są dziwne rzeczy się dzieją.
No.
Czekaj, idę zobaczyć co u niego.
Ej, co to za... Co? Ej, co to? Co to jest?
Super.
O nie! Szybko weź trójząb!
Ej.
Co to? Co to jest? Ludzie. Moja koleżanka idzie do domu. Znaczy nie idzie do domu, Boże, co ja mówię. Moja koleżanka, nie wiem, co z nią zostało. Nie wiem, co z nią się stało, bo zobaczcie. Jakieś dziwne odgłosy, to właśnie jej głos. I zobaczcie, maska tutaj leży jej. Nie wiem czemu. No i to jest takie... No takie, wiesz... Dobra. Wiesz co, no to jest takie, wiecie, no... I wiesz co? Nie wiem, co się stało właśnie z moją koleżanką, ale no naprawdę coś jest niezwykłego. Zobacz, co tu za światło? Ej, co tu za światło jest? Co to? Co to? Nie, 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 lepiej nie podchodzić. Dobra, i zobaczycie, bo ten dom jest strasznie mega nawiedzony.
Jeden ten nagranie.
Co to było? Się cykam. Co to? Co to było? Się cykam. Ja się cykam. To jest mega strasznie. Dobra. Co tu robi tam?
Co tu robi ta butelka? Ona ma być tutaj. Co to było? Co to? Dobra, nieważne. Hops. A, co to było? Taka zobaczcie małą bubuś.